Zostań patronem Strefy Konfliktu i wspieraj wartościowe treści w internecie. Wejdź na patronite kropka pl ukośnik strefa konfliktu. Witajcie w Strefie Konfliktu. Dziś będzie jeszcze o Afganistanie, bo wypada zamknąć i podsumować ostatnie wydarzenia w tym kraju. To nie znaczy, że do Afganistanu już nie wrócimy. Ja sam na potrzeby strefy zacząłem się uczyć trochę tego kraju, przyglądać tej wojnie i doszedłem do wniosku, że jest to niezwykle ciekawy temat. Od przejęcia władzy w Kabulu przez talibów minął miesiąc i trzeba przyznać, że sprawy mocno przyspieszyły. Talibowie sformowali rząd i umacniają władzę oraz porządek w Islamskim Emiracie Afganistanu, bo tak teraz brzmi nazwa kraju. Czarno-czerwono-zielona flaga republiki została zastąpiona białą, zwykaligrafowaną na czarno szahadą, czyli islamskim wyznaniem wiary. Emirat to nic innego jak w dużym uproszczeniu islamski kraj zarządzany przez emira, czyli najwyższego przywódcę. Emirem w Nowym Afganistanie jest ten człowiek, Maulai Haibatullah Achundzada, sześćdziesięcioletni duchowny z Kandaharu, który objął przywództwo, tali- przywództwo talibów jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku, po tym jak poprzedni emir Muhammad Mansur zginął w amerykańskim ataku. Emir, zgodnie z prawem, ma decydujący głos we wszystkich sprawach, ale talibowie na razie wydają się trzymać swojego przywódcę jakby z dala od tych najważniejszych decyzji, albo przynajmniej próbują stwarzać takie wrażenie. Ciężar uwagi świata skupiają za to na powołanym przez siebie rządzie. W jego skład, jakby na pochybel Ameryce i całemu Zachodowi, weszli głównie weterani wojenni i twardogłowi mułłowie, co wróży raczej powrót do surowej wersji szariatu niż kierunek bardziej umiarkowany. Rząd składa się z kilkudziesięciu osób, ale przyjrzymy się tylko niektórym. Panie i panowie, oto premier Mohammad Hassan Akhund, ponad siedemdziesięcioletni współzałożyciel ruchu talibów i bliski człowiek pierwszego lidera, Mułły Omara. Jego nazwisko jest na liście osób objętych amerykańskimi sankcjami za przynależność do organizacji terrorystycznej. Jednym z wicepremierów został Abdul Ghani Baradar. Baradar odegrał ważną rolę w zespole negocjującym pokój z Amerykanami. Uważany za politycznego przywódcę ruchu. Swoją legendę zawdzięcza głównie temu, że został osobiście jeszcze mianowany przez Mułłę Omara jego zastępcą. Dalej, minister obrony Ministrem obrony został Muhammad Jakub, syn legendarnego Mułły Omara, założyciela talibów, jak już mówiłem, i pierwszego emira. Mułła Jakub ma duże poważanie u szeregowych członków organizacji. Jest dobrze chroniony. Zwykle nie pozwala się fotografować. To jedyne zdjęcie po przejęciu Kabulu, które ma przedstawiać właśnie syna legendarnego Mułły. Minister spraw wewnętrznych to bardzo ciekawa postać. Sirajuddin Haqqani, lider tak zwany, tak zwanej siatki Haqqaniego, organizacji bojowej, która jest podejrzewana o kontakty z Al-Kaidą. Sirajuddin zastąpił w organizacji swojego ojca, Jalaluddina Haqqaniego. Młody Haqqani jest poszukiwany przez F B I w związku z atakiem w styczniu dwa tysiące ósmego roku na hotel w Kabulu, w którym zginęło sześć osób, w tym Amerykanin. I planowanie także w dwa tysiące ósmym roku zamachu na ówczesnego prezydenta Afganistanu Hamida Karzaja. Za kulturę odpowiada Khairullah Khairkhwa, były więzień Guantanamo na Kubie, zwolniony przez Amerykanów w ramach wymiany więźniów w dwa tysiące, w dwa tysiące czternastym roku razem z czterema innymi wysokimi rangą talibskimi bojownikami. Były gubernator Heratu, podejrzewany o handel narkotykami, związki z Al-Kaidą i kontakty z Osamą Bin Ladenem. A to już Abdul Latif Mansur, minister od wody. Jego nazwisko także znajduje się na liście osób objętych sankcjami przez O N Z i Wielką Brytanię za a jakże działalność te- terrorystyczną. Jak widzicie, to nie jest Dream Team Joe Bidena, ale przecież trzeba pamiętać, że to talibowie wygrali tę wojnę i dzielą swoje nagrody za zasługi w walkach, które trwały dwie dekady. Świat może patrzeć ze zgrozą, ale musi sobie z tą zgrozą poradzić. Warianty są dwa. Albo społeczność międzynarodowa nie uzna nowego rządu w Afganistanie i ten ekstremalnie doświadczony przez wojnę kraj będzie skazany na izolację, albo uzna i będzie miała wówczas możliwość w jakimś stopniu wpływać na to, co tam się dzieje, choćby przez organizację pomocy humanitarnej, której Afgańczycy dramatycznie potrzebują. Dlatego już odbyły się spotkania talibów z przedstawicielami O N Z. Rozpędza się także talibańska dyplomacja i kontakty międzynarodowe. Katar pomaga uruchomić na przykład lotnisko, jako pierwszy kraj dostarcza ładunki humanitarne. Wystartowały też pierwsze cywilne samoloty katarskich linii lotniczych. Pierwszy międzynarodowy lot z Kabulu od wycofania sił amerykańskich wylądował w Doha bodaj dziewiątego albo dziesiątego września. Na pokładzie było dwustu cudzoziemców, którym nie udało się wydostać w czasie tej słynnej, głośnej i fatalnie przeprowadzonej ewakuacji. Na pokładzie byli też Amerykanie i Afgańczycy, którzy współpracowali z amerykańską armią podczas wojny i teraz boją się zemsty talibów. Turcja jest następna w kolejce do wznowienia ruchu lotniczego. Delegacje z Kabulu kursują także za granicę, na przykład do Pekinu. Najbardziej intensywnie angażuje się Pakistan, co było do przewidzenia. Islamabad od dawna wspiera ruch talibów i ma nadzieję teraz zabezpieczyć sobie w tym kraju duże wpływy, nie tylko gospodarcze. Delegacje pakistańskich służb już pogratulowały osobiście członkom nowego rządu, pogratulowała też Al-Kaida, która jako organizacja kilkukrotnie w historii składała przysięgę wierności talibom. Po raz pierwszy zrobił to jeszcze Osama Bin Laden w zamian za ochronę udzieloną mu po zamachach z jedenastego września. Potem ta przysięga była odnawiana e, przez jego następców i chociaż talibowie oficjalnie później jej nie przyjęli, to nie odcinali się jednoznacznie od kontaktów z organizacją. Al-Kaida zresztą mocno uaktywniła się ostatnio P R-owo, ale to jest opowieść na zupełnie osobną historię. Talibowie mają pełnię władzy, ale sytuacja w kraju nie jest stabilna. Po pierwsze, państwo islamskie, o którego działalności w Afganistanie było poprzednio, tutaj macie link. W ciągu ostatnich tygodni I S K P przeprowadziło serię krwawych zamachów na talibańskich bojowników w Dżalalabadzie, stolicy prowincji Nangarhar, gdzie poza jeszcze prowincją Kunar dżihadyści państwa islamskiego prowincji Khorasan są najbardziej aktywni. Według wielu obserwatorów to jest początek wojny talibów z państwem islamskim na większą skalę. Jeszcze w sierpniu, kiedy trwała talibańska ofensywa, bojownicy zajęli jedno z więzień, po czym wyciągnęli z niego i rozstrzelali osadzonego w nim przywódcę I S K P Abu Omara Khorasaniego. Uważali państwo islamskie za swojego głównego przeciwnika w przyszłości i wygląda na to, że się nie pomylili. I S K P ma w Afganistanie w tej chwili, szacuje się, kilka tysięcy bojowników i wciąż rekrutuje nowych. Ten konflikt trochę przysłonił to, co dzieje się w Dolinie Pięciu Lwów, czyli Dolinie Pandższiru. To właśnie ta dolina była ostatnim bastionem ruchu oporu przeciw talibom. Była, bo talibowie ogłosili, że kontrolują Pandższir i że rozbili ruch oporu. Jeśli tak jest w rzeczywistości, to udało im się to, czego nie dokonali ani Sowieci, ani talibowie w wersji jeden zero, którzy ściela-, ścierali się tutaj w latach dziewięćdziesiątych z oddziałami tego człowieka. Legendy wśród mudżahedinów, Ahmada Shaha Masuda. Ta postać to jest temat na oddzielną, długą opowieść. Masud, nazywany lwem Pandższiru, był jednym z tych przywódców, którzy ze swoimi oddziałami walczyli w wojnie domowej przeciw innym frakcjom po wycofaniu się z Afganistanu Sowietów. Ostatecznie musiał oddać pole i Kabul nowemu, niezwykle dynamicznemu i ekspansywnemu ruchowi talibom i uciec w góry. Nigdy się nie poddał, został zamordowany przez samobójców z Al-Kaidy na dwa dni przed atakami na Amerykę z jedenastego września. Do dziś jego kult jest wśród mudżahedinów bardzo silny. Kiedy zabrakło ojca, na czele górskich buntowników stanął jego syn, też Ahmad Masud, młody lew. Osaczeni w górach Pandższiru już po przejęciu kraju przez talibów próbowali stawiać opór, ale szanse mieli słabe wobec bojowników z poamerykańską bronią i wsparciem pakistańskich dronów, bo Pakistan bardzo się w te walki zaangażował. Rebelianci z Narodowego Frontu Oporu, nazywanego też drugim oporem, bo wywodził się z tego pierwotnego antytalibańskiego sojuszu, Sojuszu Północnego, zostali wsparci także przez niedobitków afgańskiej Armii Republiki i byłego wiceprezydenta Saleha. Ale to nie wystarczyło. Mudżahedini Masuda wycofali się wysoko w góry, jednocześnie publikując krótkie filmy dla potwierdzenia, że ruch oporu istnieje, trwa, walczy. W historii Afganistanu nie jest to zresztą niczym nowym, taka strategia, takie wycofywanie się na z góry upatrzone pozycje po to, by zebrać siły, przegrupować i zaatakować, a czasem wygrać. Masud w tej, do tej strategii dodał jeszcze jedno, międzynarodowy lobbying. Między innymi w Ameryce chodzi o pieniądze i wsparcie na działalność Narodowego Frontu Oporu, bez którego rebelianci nie poradzą sobie. Budowanie swego rodzaju antytalibańskiej transgranicznej koalicji Masud próbuje także oprzeć o Tadżykistan, który dla mudżahedinów i dla samego Masuda jest takim naturalnym etnicznym zapleczem, bo on bowiem ma przez ojca tadżyckie korzenie. Nie wiadomo dokładnie, gdzie się ukrywa, ale co jakiś czas publikuje odezwy do swoich zwolenników. W ostatniej mówił między innymi, że talibowie się nie zmienili, że nie są Afgańczykami, tylko ludźmi z zewnątrz, że chcą utrzymać Afganistan w izolacji i wezwał wszystkich Afgańczyków do walki o wolny kraj, zapewniając, że ruch oporu będzie cały czas działał w dolinie Pandższiru. Ta wojna też się zatem w Afganistanie gdzieś tam tli, a zwykli Afgańczycy A zwykli Afgańczycy mają wszystkiego dosyć. Dosyć niekończącej się wojny, chwila względnego spokoju, jaki, jak, jaką przyniosło mimo wszystko zwycięstwo talibów, daje im pewną nadzieję. Jest wiele głosów, że Ahmad Masud jest zakładnikiem legendy ojca, lwa Pandższiru, że ruch oporu nie przyniesie Afgańczykom niczego dobrego, a przede wszystkim, że nie przyniesie tego, za czym tęsknią od pokoleń, czyli pokoju. Niektórzy widzą w talibach szansę na spokój i porządek. W surowych prawach widzą e, próbę zapewnienia poczucia bezpieczeństwa tak potrzebnego w kraju. Publiczne egzekucje i obcinanie kończyn wrócą, to już zapowiedzieli przedstawiciele nowego rządu, po to, by powstrzymać i ograniczyć przestępczość, jak twierdzą. Talibowie formują własną armię i służby bezpieczeństwa. Kobiety wciąż nie mogą liczyć na równe prawa i traktowanie w Afganistanie. Zapowiedziano wprawdzie, że szkoły dla dziewcząt zostaną otwarte. Podstawowe, średnie, nawet uniwersytety, ale o koedukacyjnej nauce nie ma mowy. Strój i porządek będzie regulowało prawo szariatu. Jak to w przyszłości będzie wyglądało i w praktyce pewnie zobaczymy niebawem. Na ulicach afgańskich miast już pojawiły się pierwsze demonstracje kobiet przeciw nowym, starym porządkom, które te demonstracje rozpędzono kolbami, przy okazji katując dziennikarzy, którzy wszystko relacjonowali. Wkrótce potem na ulicę wyszły pochody kobiet w burkach, żeby zademonstrować z kolei poparcie dla islamskiego porządku prawnego w talibańskim wydaniu. Nie ma się co łudzić, że talibowie zmienili się w umiarkowany czy postępowy ruch. Oni ustanowili islamski emirat. Konsekwencje, konsekwentnie realizują swoją strategię przygotowywaną od lat. Oczywiście umacniając swoją władzę, będą ją modyfikować, urabiać i dopasowywać do czasu i okoliczności geopolitycznych.
Talibowie są pragmatyczni i wiedzą, że izolacja Afganistanu oznacza humanitarną klęskę kraju, gdzie już teraz bieda i głód dają o sobie znać, szczególnie poza miastami. Jeśli nie izolacja, no to międzynarodowa współpraca. Ale pytanie, na jakich warunkach? Na ile będą w stanie nagiąć się do wymagań społeczności międzynarodowej, apelującej o poszanowanie praw człowieka czy o równouprawnienie kobiet. Dlatego świat musi patrzeć w stronę Afganistanu. Zwłaszcza że świat, nie cały rzecz jasna, mam tu na myśli zmobilizowaną przez Stany Zjednoczone koalicję po jedenastego września, jest w ogromnym stopniu odpowiedzialny za to, na co teraz patrzymy. Swoją drogą zastanawiam się, kiedy talibowie wystąpią o na przykład reparacje wojenne. To wszystko na dziś w strefie konfliktu. Zamykamy na razie ten afgański tryptyk, temat Afganistanu. Ja mam jeszcze dwa słowa do Was na koniec. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, za subskrypcje i proszę o więcej, bo jak sami zauważyliście, ten kanał jest w pewnym sposób ograniczany przez YouTube'a. Nie ma takich zasięgów, jakich można się było spodziewać, jakich ja oczekiwałem. Dlatego jeżeli jesteście tu obecni, obejrzeliście ten film do końca, to proszę zostawcie albo tę słynną łapkę w górę, albo subskrypcję, albo spróbujcie podzielić się, wrzucić link do tego odcinka, do całego kanału na swoje media społecznościowe, to pomoże, bo tylko w ten sposób będziemy w stanie budować zasięgi strefy. To są tematy trudne, to są tematy, których, krótko mówiąc, YouTube nie hołubi, ale nie ma na razie, ja w każdym razie nie znam lepszej platformy do dzielenia się i do opowiadania swoich historii. Dziękuję raz jeszcze, do zobaczenia wkrótce.